Final Fantasy Type zero H D jest japońskim R P G-iem stworzonym przez Square Enix. Premiera miała miejsce w marcu dwa tysiące piętnastego roku, a tytuł pojawił się na PlayStation cztery, Xbox One i P C. Przed wypuszczeniem tego na zachód istniała jedynie wersja P S P, wprowadzono jednak szereg zmian i udoskonaleń, podciągnięto nieco rozdzielczość i skupiono się na grafice, wszystko w celach zarobkowych i promowania nowych konsol. Akcja rozgrywa się w świecie magii i międzynarodowych walk. Fabuła skupia się na klasie kadetów Agito z Magicznej Akademii. Naszym zadaniem będzie spełnienie przepowiedni i wyparcie wrogich sił z obleganego królestwa. Jako iż jest to R P G akcji, wszystko dzieje się w czasie rzeczywistym, poruszamy się trzyosobowym oddziałem i walczymy z nieprzyjaciółmi. W dowolnym momencie możemy przełączać się między bohaterami, używać ataków magicznych, blokować i odskakiwać, robiąc uniki. Większość lokacji jest małych rozmiarów, a do tego ich struktura jest korytarzowa. Są też specjalne miejsca lecznicze, jak również takie, w których będziemy w stanie zapisać stan gry, przydzielić każdemu stosowne uzbrojenia i akcesoria, w lekkim stopniu zmodyfikować zaklęcia lub nauczyć nowych poprzez zdobywane punkty. Niektóre pomieszczenia wypełnione są po brzegi wrogami, walka z nimi nie zawsze jest łatwa, wymaga nieco pomyślunku i kombinowania. Przede wszystkim liczy się kontrola paska zdrowia, jak i stosowne dobieranie i zarządzanie czarami. Dosyć szybko trafimy do głównej siedziby, której pogłębiać będziemy więzi, zapoznając się z innymi jej członkami. Twierdza jest sporych rozmiarów, dzieli się również na wiele unikatowych pomieszczeń. Znajdziemy tu chociażby wydział magiczny, zbrojownię, pokój odpraw, salon, taras, a także hodowlę chocobo. Właśnie w tych różnych miejscach rozsiane będą zadania dodatkowe, za których wykonywanie zgarniać będziemy doświadczenie. Poboczne questy są nieco wymagające i trzeba nieco się skupić, czytając ich opis. Nie mamy tu podane wprost strzałką, gdzie iść i co zrobić, co w późniejszym czasie może wprowadzić chaos i konieczność szukania rozwiązań w poradnikach. Gdy nadejdzie dzień misji głównych, zabieramy swoją drużynę czarodziei i wyruszamy w drogę. Ważne jest, aby wyposażyć jak najwięcej osób w najlepszy ekwipunek i mieć na oku, aby zbytnio nie odstawali poziomem. Mapa świata wydaje się być duża, ale w praktyce tak nie jest. Jesteśmy w stanie przemieszczać się pieszo lub na grzbiecie kuraka. Oczywiście co chwila trafiać będą się tak zwane random encountery. Te potrafią być bardzo nachalne, a wrogowie nie dają chwili wytchnienia, atakując co kilka metrów. Zadania główne nie są jakoś szczególnie urozmaicone, zazwyczaj trzeba przejść z jednego punktu do drugiego, likwidując okazyjnie potwory lub tocząc walki w celu rozwoju. Czasami zmuszeni będziemy odblokować jakieś drzwi lub przypuśćmy obniżyć poziom wody, aby przejść dalej. Pojawią się także wyzwania, starcia z bossami i inne nieprzewidywalne wydarzenia. Drużynę możemy modyfikować jak nam się tylko podoba, skupić się wyłącznie na magach żywiołu, postawić na żołnierzy atakujących mieczami, różnymi halabardami, zmodyfikować ciężki zespół skupiający na obronie lub postawić na wykonywanie uników i siekanie wszystkich z dystansu. Final Fantasy Type zero jest kolejną grą, w której kuleje balans. Czasami trafimy na poziomy, przez które przejedziemy niczym kombajn, a niekiedy nieprzyjaciele stawiać będą tak zaciekły opór, że ugrzęźniemy w jakimś lochu na przynajmniej pół godziny.
Otrzymujemy dosyć dużo swobody, zawsze trzeba jednak pamiętać o uciekającym czasie, tylko od nas zależeć będzie, czy zechcemy z kimś gadać przez parę godzin lub wyruszyć w podróż, polując na potwory. Istnieje dużo ciekawych i niestandardowych rozwiązań, a w całość gra się bardzo fajnie i przyjemnie. Autorzy pokusili się również na coś w rodzaju prymitywnego R T S-a, w którym nasyłamy na siebie armię i podbijamy zamki. Grafika nie jest najwyższych lotów i gołym okiem wychodzą jej korzenie sięgające P S P, większość miejscówek powtarza się, do tego są niewielkich rozmiarów i stosunkowo korytarzowe. Tytuł hula gładko i płynnie, nic dziwnego, skoro nie ma raczej wysokich wymagań, wiele podobnych produkcji dostępnych jest na smartfony, większość postaci się powtarza, do tego ciosane są grubo i kanciasto, jedyne co wyróżnia się na tle innych er pe gów akcji to w głównej mierze cutscenki i potężna skala całego konfliktu, która może niekiedy przytłoczyć. Animacja jest raczej dobra i dopracowana, różne efekty magiczne też dają radę, często w walce pojawiają się jakieś eksplozje, różnorodne wystrzały, moce żywiołów, jak i starcia na krótki dystans bronią białą. Pojedynki pomimo iż dynamiczne, w pewnym czasie wprowadzają monotonię, klepiemy w kółko i w kółko podobne do siebie kreatury, te jakoś szczególnie się od siebie nie odróżniają i przydzielone są sztywno do danego obszaru. Nie jest to produkcja pozbawiona glitchy i mniejszych niedoróbek. Niektórzy bossowie są w stanie uśmiercić nas jednym atakiem. Trafią się takie sytuacje, kiedy gdzieś utkniemy lub seria ataków nie pozwoli wstać z ziemi, co oczywiście skończy się śmiercią. Ogólnie świat przedstawiony jest szary i ponury, detali w nim tyle co w tytułach z PlayStation jeden, w żadnym wypadku nie pomaga tu rozdzielczość czy lekko podciągnięte tekstury. Podobnie jak w każdej serii Final Fantasy, muzyka stoi na wysokim poziomie, utwory są donośne i wprowadzają bitewny nastrój, idealnie sprawdzają się przy potyczkach i wnoszą mocny ładunek emocjonalny. Bohaterowie co chwilę rzucają jakieś teksty, ataki magiczne, czuć jak każdy pojedynek jest emocjonujący, a ścieżka dźwiękowa po prostu zmiata inne gry z tego gatunku. Final Fantasy Type Zero jest dobrym spin-offem, dosyć dynamicznym i z ciekawymi systemami, są to pewne niedociągnięcia i niesprawiedliwości, ale pomimo to nie narzekałem w trakcie zabawy. Czas na jego ukończenie oscyluje jakoś w dwudziestu godzinach, co jest pewnie plusem dla osób przemęczonych potężnymi er pe gami. Jeżeli lubicie serię Final Fantasy, polecam wam sięgnąć po tą grę, zwłaszcza że ma już swoje lata i do wyrwania jest praktycznie za grosze.